Vito ma jakaś nagrywkę nam nie wstawia. A. A. Po prostu ma to w dupę co kanał. B. Po prostu ma w dupę to zadanie też Bella i tego nie nagrywa nic. C. C. Ludziu, Bella pojechało do tej samej fanki nie zajmować. Uwaga, uwaga. Nie wiemy sobie chciała sobie wstawiam odpowiedź. C. Czyli po prostu wyjebana na Bella totalnie. Pod koniec Bella tego tego odcinka się ciągle gadać, to coś się kurwa mocnego z nimi dzieje, znając życie. Znając życie. Widzę, po prostu powiedział Bella jest pierdoloną dziwką i... I wysoka te taką cichu, ja wam sobie tak nie słuchajcie. Patrz, jak nawet Bella ma wyrąbane robi to w pierwszym kanale, to naprawdę nawet Bella go się nie lubi, wiecie? No, według mnie Bella dobrze zabija, tego się na kanale nie promuje, popatrzcie. No widzicie, Bella, dosłownie no, Bella, no wiecie, Bella to ta fanatka według mnie. Ona ma dosłownie więcej chyba słów niż nie, nie ma tym Witem. To najlepsze, ona nic już o Witem nie wspomina. Nie da się rozwiodać, Wito, co o chuj tu chodzi, to po prostu nie wiem. Bella to typem, ale Bella, sama bajer dla mnie ogólnie, że się za Wito nigdy nie mówi to. Bo jedna rzecz, a Vito jest znana w całej Polsce, czyli ktoś chyba zna swoich różnych chyba totalnie nie tutaj wiecie no. Dodatkowo Bella nic totalnie nie mówi o Vito totalnie. Ja to osobiście obstawiam aucie, że po prostu Vito ją miał wyjebane totalnie i dlatego nie nagrywa. Wiecie, każdy ma inną opinię, ale Vito ogólnie jest, tak, jest takim kreatywnym youtuberem według mnie. Tak jak ja zaglądałem, to prawda. Ale kiedy komentarze były takie spierdolone, jak obecnie były spierdolone. A po drugie, tam uważam, że Vito zadział Bellę. Kurwa, jak ja czytałem się tę ankietę pana każdemu, pamiętacie, ale jest taki odcinek ogólnie, gdzie Bella z jakimś, taka laska, Bella właśnie, no nie, podobna strasznie, też była z jakimś typem na to za tym kurwa to najlepsze. I że to jest najlepsze, kurwa. Strasznie wiem, że to była Bella, to jakaś inna laska do chuja. Więc według mnie osobiście, Bella się rozwadza, Vito po prostu nie. Czasem mówiąc, że to jego jebane nie miniaturki, to też najmniej. Dobra, kośnika, to się zobaczcie. Dla Bella, która co się będzie oglądała, to napisz mi w komentarzu ogólnie. Coś ja tym widzą kurwa dzieje nie tak. Nie, jest czwarta opcja nie taka, że po prostu pojechał sobie na na kolei by mam jebany totalnie. I kolejny temat, dlaczego wy to nie nagrywa kolejny raz na to powtórze. Według mnie ludzie Belle pojechają na Karaiby i się ruchają za życie obecnie. Dobra, Vito jest jakimś zjebem. Nawet jak site to powiedział, no trochę dziwna akcja, dobra. Dobra, jako że to się dzieje z Vito, to nie wiem. Ja sobie to tam taką to stwierdziłem, że Vito ma w dupę z Belle i pojechał sam na Karaiby. I nie pijcie, więc tak nie jest po prostu. Dobra, chyba Vito ma wrażenie, że w dupie i swoich Witów i Belle dosłownie, więc no. A widzisz, Bella dobrze mówiłem ogólnie. Mówię, mówię takie dobrze, bo wy niego czuć, no cóż. Vito ma w dupie Belle samą smaką elo.